Wyobraźcie sobie, że jest nalot kosmitów i wielki laser z nieba wam robi na pół oceanu napis siema. Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i trzy procent zwrotu z kodem MATI. Dzień dobry, witam. Z tej strony Mateusz. To jest gra Solar Smash, ale dzisiaj nie będziemy się za bardzo skupiali aż tak na grze, tylko to będzie taki podkład bardziej do mojego monologu. I tak, o co chodzi? No może jeszcze wytłumaczę najpierw, o co chodzi w tej grze. Gierka, to typ gry, <laughs> który lubicie, mam wrażenie. Po prostu mamy ziemię, musimy ją zniszczyć. Mamy tutaj kilkanaście, nie no, kilkanaście przesada. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem jakichś y, narzędzi do zniszczenia planety, no i musimy to wykorzystać w taki sposób, żeby ta planeta została zniszczona. Mamy tutaj pokazane, że na Ziemi jest siedem tysięcy milionów. Na to wychodzi, czyli no siedem miliardów ludzi. Zabiliśmy do tej pory zero. No i tak to wygląda. Możemy sobie kręcić planetą, możemy patrzeć na słoneczko, wybieramy, strzelamy. Proste. Tak, ale o czym to ja bym chciał? Yy, chciałem pogadać o tym, co się dzieje jakby na kanale, a raczej o tym, co się nie dzieje. Może strzelę najpierw, żeby wam pokazać. Widzicie? Fajne są efekty. To jest taki efekt trzy D. To jest naprawdę spoko. Można strzelać. Ach. I zrobiłem ogromną dziurę w planecie. No jest to całkiem ciekawe. Co ciekawe, jeszcze, planeta wciąż ma się dobrze, pomimo tego, że ma krater głębokości połowy Ziemi. Cóż, no, w każdym razie. Yy, zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze jest. Aha, czyli to są takie zwykłe laserki. Ciężko się przy tej grze gada, bo chcę poopowiadać o tym, co się dzieje. Cała Afryka zniszczona. Nie, to nie jest Afryka. Wait, to jest Af- nie, to była Ameryka Południowa, to jest Afryka. My bad, guys! A tutaj Polska jest gdzieś. Właśnie wszystkich was unicestwiłem. Sorry. Yy, dobra. Yy, wiem, że na kanale nie pojawia się tak dużo materiałów, jak ja bym tego chciał. I jak może część z was by chciała. Yy, dobra, zresetuję to. Yy, ja też bym chciał inaczej do tego podejść wszystkiego, ale chodzi głównie... Ty, w ogóle to jest dzień i noc. To normalnie się kręci. Możemy poczekać, aż w Europie będzie dzień. Ta, dajcie mi dzień. I potem się pobawimy w Europie. Zobaczymy sobie rakiety na przykład. Hmm. Chciałbym wrzucać więcej materiałów, ale z drugiej strony nie mam jakby na to chęci. To nie jest tak, że... Znaczy to jest tak, że mi się nie chce, ale to nie jest spowodowane tym... W zasadzie nie wiem, czym jest to spowodowane. Już od dłuższego czasu mam tak, że yy, próbuję coś nagrywać, nagrywam przez tydzień, dwa i potem Znów mi się po prostu tak nie chce tego robić. I możliwe, że jest to po części jakieś takie wypalenie w tym wszystkim. Eee, ale ciężko, ciężko mi naprawdę powiedzieć dlaczego. Eee, no jest to z jednej strony przykre trochę, bo zawsze lubiłem jakby na YouTubie działać, pracować. I teraz to powoli się zmienia, to odlatuje gdzieś tam w niepamięć. Będę musiał się zajmować czymś innym po prostu, myślę, za jakiś czas. Jeżeli nie będę w stanie czegoś osiągnąć dalej na YouTubie. No ale mniejsza z tym. Bardziej chodzi mi o to, co będziemy robić teraz, bo mam kilka planów, zobaczymy, czy wyjdą, ale najpierw sobie strzelimy rakietami, zobaczymy, jak to wygląda. Fajnie. Tylko no nie wiem, czy to aż powinno tak... Chyba, że... Nie wiem, czemu to robi takie ogromne zniszczenia, szczerze powiedziawszy. Wiecie, no to jest rakieta, to walnie i, i to wygląda, jakby się przesuwało. What the fuck, ale... Mindfuck. Ale to się nie przesuwa, nie? To stoi w miejscu. Dobra, Europa zostanie zniszczona. Zbombardujmy całą tutaj planetę. Najazd, nalot kosmitów. Aż mi zlagowało? Nie, chyba nie. Yy, pyk, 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 pyk. Jeszcze parę hitów. No. Yy, co... Czego możecie się spodziewać na kanale? Ja czekam wciąż na kontynuację yy, Drug Dealer Simulator. To ma wyjść za dwa tygodnie. To na pewno chcę sobie nagrać. Yy, co bym jeszcze chciał? Na pewno Valoranta nagram. Co to pyknęło? Valoranta bym chciał nagrywać, czyli tę nową strzelankę od twórców yy, Lola, czyli Riot Games. Co bym jeszcze chciał wam pokazać na kanale? Myślę, że gierki powoli mi się nudzą, tak jakoś ogólnie. Nie chce mi się grać w gry. Już od ponad... Oj, zniszczyłem całą planetę. Zobaczcie. Nie wiem, co to się dzieje tutaj. Jakieś płomienne chmury latają. Połowa planety to jest... Nie wiem, wygląda jak słońce. No cóż, yy, czarna dziura to jest meteoryt. Dobra, czas na meteoryt. Australia, przywitaj się z meteorytem. Pyk, pyk, pyk. Pięknie. Fajnie by było, znaczy, wiadomo, każdy ten materiał tutaj, każde to narzędzie powoduje troszkę inne zniszczenia, troszkę głębsze są te kratery potem, czy albo mniej głębokie, ale mimo wszystko to się dzieje to samo. Co tutaj mamy jeszcze? Oh damn. S I E. <laughs> Wyobraźcie sobie, że jest nalot kosmitów, wielki laser z nieba wam robi na pół oceanu napis siema.
Ciekawe. Dobrze, a wracając do tego, co chciałem powiedzieć. A to jeszcze ten laser? O mój Boże, to jest taki grubszy laser. Ojej, jo, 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 jo. Dobra, yy, kosmitę strzelimy sobie tutaj. A, Europa niech będzie. Yy, co, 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 co? A, mm, będzie więcej materiałów, jeżeli mi się uda. Wow. To ciekawe, bo wszystkie lasery, wszystkie te działa, które strzelają, robią wnękę taką, a to nie zrobiło, to zrobiło po prostu takie jump. No. Będzie więcej materiałów z niegier yy, i nie chcę też wam obiecywać, na sto procent będą te materiały pojawiały się tego i tego dnia, bo ja nie jestem w stanie niestety tego zrobić, obiecać, że faktycznie to będzie w taki sposób działało, jaki ja bym chciał. Bo no nie oszukujmy się, teraz poza YouTube'em ja się zajmuję innymi rzeczami i jakby no rozwijam siebie i, i wszystko dookoła. Głupio to brzmi, nie wiem, tak trochę chaotycznie to opowiadam, bo nie przygotowałem się, nie jest to żaden film taki, wiecie, gdzie ja mam scenariusz i chcę powiedzieć o czymś konkretnym. Znaczy chcę powiedzieć o czymś konkretnym, ale nie mam tego zaplanowanego. Może to był błąd. Jeszcze zobaczymy, co to jest. No ogólnie, jakbym miał coś powiedzieć o tej grze. Wow. <laughs> Siema. Jakbym miał coś powiedzieć o tej grze, to jest całkiem spoko. Tylko jest problem, bo księżyce właśnie w nas wleciały. Oh damn. Można przebić na wylot Ziemię? Tutaj możemy już oczekiwać na tego, na Johnny'ego. Strzelę pięć, dobra. Here's Joe... Nie. Jeszcze chwila. Teraz już musi być. Here's Johnny. Yes! <laughs> Dobrze. Mamy teraz nową planetę, nazywa się Donut. Jest niesamowita. Mieszka na niej zero osób. Znakiem powitalnym dla kosmitów jest napis siema. To jest życie. No i co mam na myśli poprzez te materiały, bo ja tak kurwa gadam głupoty. Zatrzymajmy się tutaj chwilę na planecie Siema, na planecie Donucie. <laughs> Ja wam powiem tak pokrótce, co mam na myśli. Nie będzie filmów codziennie. Tego jestem prawie pewny. Nie mam co oszukiwać, co próbować, bo tak się nie stanie. Yy, druga rzecz. Będzie mniej materiałów z gier. Valorant, jak się wkręcę w niego, to pewnie będą czę- często materiały, bo ja gram czasami w gry, które po prostu nie są do nagrywania. Może byłyby do streamowania, ale jakoś teraz po tym wszystkim, po całej akcji z Facebookiem i tak dalej, mam, mam nie wiem, uraz do streamowania? Nie, ale po prostu mi się nie chce chwilowo. Yy, I co ja chciałem? A, więcej materiałów będzie z niegier, czyli nie wiem, to co kiedyś robiłem w zasadzie. Yy, nie mówię konkretnie o jakimś spróbuj się nie zaśmiać challenge czy coś w tym stylu, ale będą jakieś takie głupotki. Takie memowe rzeczy jakieś. Mam ochotę porobić coś takiego, yy, tak się pośmiać po prostu. Yy, bez żadnej gierki, bez, bez niczego. I czy to wszystko? Czy to jest wszystko, co chciałem powiedzieć? No i przepraszam, że to tak wygląda. Nie chciałem, żeby tak było. No ale no wiele czynników miało na to wpływ. Wyszło jak wyszło, nie jestem z siebie zadowolony. Ale cóż, życie jest nobelon. Raz bywa tak, raz bywa tak. Mamy niesamowitą planetę. Teraz to już nie jest donut, to jest nie wiadomo co. Przebiję to drugą stronę? Oj, źle to zrobiłem, źle to zrobiłem. Dobra, siema wciąż tutaj jest wyryte. Na zawsze w moim serduszku. Możemy tutaj w ogóle zmienić planety. Co to jest? Jakaś randomowa planeta, po prostu taka o. Ale tutaj nikt nie mieszka. To po co mi to niszczyć, jak tutaj nikt nie mieszka? Ty, normalnie to jest jak taka gra, co się bawisz yy, w skulptatora. Czyli osobę, która rzeźbi. Można byłoby tutaj wyrzeźbić coś. Nie, nudna planeta. O, patrzcie, to jest planeta jakaś cybernetyczna. Taka troszkę zupgrade'owana Ziemia może to jest, czy coś zupełnie innego? Nie wiem, czemu fioletowe tutaj jest niebo, czy to ocean. Co to jest fioletowe? Ocean? Ta, to chyba jest ocean, fioletowy ocean. Oh damn. To jest kraina winem i mlekiem płynąca. Nice. Albo sokiem winogronowym. Chociaż wino i... nieważne. Yy, dobra. Czy czegoś jeszcze nie sprawdzaliśmy? Nie sprawdzaliśmy czarnej dziury. No ale boję się, że czarna dziura to po prostu unie, unicestwi planetę. Dobra, sprawdzamy na największy kontynent. Siema. Ta. Wyobraźcie sobie, że macie ziomków po tej stronie planety. Wy mieszkacie sobie tutaj. I nagle czarna dziura wsysa połowę planety, ponad połowę, znaczy wsysa mniej niż połowę, ale tutaj rozwala, no może połowę. Może tak równą połowę. Nie wiem. No, ja nie byłbym zadowolony. Ciekawe, co by się wydarzyło na Ziemi, co by się stało z planetą, jakby taki kataklizm miał miejsce. Teraz już tyle się dzieje, to co to za różnica? Zerknijmy na drugą stronę. Czy to będzie idealna połóweczka? Czy mi się udało?
No, proszę państwa. Jak dla mnie całkiem ładnie. <laughs> To jeszcze tutaj od góry musimy. Od góry. Pyk. A, jakby co, to nie jest też prima aprilisowy filmik, którego nie zdążyłem wrzucić na czas. <laughs> Żeby ktoś sobie nie pomyślał. Nie, to, to nie jest też, że ja się żegnam z YouTube'em. Nic z tych rzeczy. Yy, ja wiem, że zaniedbałem swój kanał już do granic możliwości i odbudowanie tego graniczy z cudem. Nie wiem, czy będę w stanie to zrobić. Na pewno chcę kontynuować wrzucanie jakichś tam filmów, bo wiem, że to kiedyś mi sprawiało dużą przyjemność. Teraz może już troszkę mniej to działa w, te, w ten sposób, ale wciąż mam sentyment do tego. I będę się starał coś, coś z tym zrobić. Zobaczymy, co się uda. No i w zasadzie, w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o, o powiedzenie co, tego, co chciałem. Powiedziałem chyba wszystko. Wróćmy na ziemię. Wróćmy na ziemię i zróbmy jeszcze coś, nie wiem, coś śmiesznego na sam koniec. Pogadałem, mam nadzieję, że było to chaotyczne, jestem tego pewny, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, co miałem na myśli i tak dalej. Dobra. Pytanie. Czy mogę laserem przebić się na drugą stronę planety? Kurczę, czemu nie wpadłem na to wcześniej? Ty, przebiłem się? Przebiłem się, czy nie? Oh my god! Nie ma za co właśnie. Nie ma za co, Ziemio. Teraz zobaczcie, co stworzyłem. Ja jestem geniuszem. Sprawiłem, że Ziemia jest teraz lepszą planetą. Wyobraźcie sobie, że musicie eksportować jakieś towary. Eee, powiedzmy... No, mamy tutaj Azję. Z Azji musicie eksportować do <laughs> Ameryki Południowej. I kurczę, za cholerę wam się nie opłaca to logistycznie, bo trzeba lecieć przez pół globu. Nie chce się. A tak to lecicie tylko tutaj, zrzucacie towary. One przelatują sobie przez to, przez portal i wyskakują tędy. Proste? Proste też mi się tak wydaje. Ogólnie kiedyś oglądałem filmik o tego typu wiedzy, takiej, że co by było, gdyby w ziemi był faktycznie wyryty taki tunel, gdzie można byłoby przeskoczyć z jednego miejsca na drugie. I podobno, oczywiście byśmy tego nie przeżyli, bo no już nie, to wiadomo, nie da się tego przeżyć, bo temperatura jest tam jakaś ogromna, prawda? Ale już, abstrahując od temperatury, co by się stało w sytuacji, gdyby ta temperatura wcale nie była taka duża i gdyby, nie wiem, taki lot nas też nie zabił. E, zatrzymalibyśmy się gdzieś w połowie ze względu na grawitację.
Tak słyszałem. Nie wiem, czy to prawda, może to oglądałem bardzo dawno temu i już mi się pierdzieli we łbie, ale tak mi się wydaje. I w ogóle wydawać by się mogło, że Ziemia by wybuchła od tego, ale jednak nie. Dobra, e, zbombardujmy sobie coś. <laughs> Chyba wcale tak dużo nie leciało, jakby się mog- mogło wydawać. Miliard ludzi już na koncie. Miliard siedemset. Dwa miliardy. Siedem miliardów. Zniszczyliśmy wszystko. Nagle ludzie zniszczy- umarli stąd. Nie wiem czemu, co się stało. No ale masakra żyć na takiej planecie. Teraz przez tego koronawirusa to nie jest wcale lepiej. Przykra sprawa. Dobra, bo ja już zacząłem gadać głupoty i żegnamy się i widzimy się niedługo. Niedługo.